Znajdujemy się na letniej gali Business Center Club w Warszawie. Naszym gościem jest Paula Stamm, prawnuczka legendarnego szkoleniowca Feliksa Stamma. Witamy.
Witam serdecznie.
Paula Stamm jest założycielką Fundacji imienia Feliksa Stamma. Kiedy powstała fundacja i gdzie?
Fundacja powstała w 108. rocznicę urodzin Papy Stamma, 14 grudnia 2009 roku. Rozpoczęcie fundacji odbyło się w Pałacu Lubomirskich w Warszawie w gronie mistrzów olimpijskich, znakomitych trenerów, wychowanków Papy Stamma, sympatyków i przyjaciół boksu. Głównym celem fundacji jest odbudowa polskiej szkoły boksu. Chcemy zachęcać młodzież do uprawiania tej dyscypliny sportu, wspierać trenerów, wspierać obecnych zawodników. Ufamy wspólnie z ukochanymi wychowankami Papy Stamma, że na Igrzyskach Olimpijskich w Londynie 2012 nareszcie zabrzmi dla nas hymn polski i zdobędziemy wymarzony złoty medal olimpijski.
Fundacja jest ciągle młoda, wciąż się rozwija. Z kim fundacja na dzień dzisiejszy współpracuje? Z jakimi zawodnikami?
Partnerami Fundacji imienia Feliksa Stamma Stamm Box Promotion jest przede wszystkim Polski Związek Bokserski, który popiera i wspiera naszą inicjatywę. Jest to również Polski Komitet Olimpijski. Jest z nami również Business Center Club. Jak widzimy, biznes bardzo wspiera boks.
A jeśli chodzi o nazwiska zawodników, to z kim już w tym momencie fundacja współpracuje?
Naszą pierwszą podopieczną jest kobieta, Karolina Michalczuk, dziewięciokrotna mistrzyni Polski, dwukrotna mistrzyni Europy i mistrzyni świata, z którą wiążemy ogromne nadzieje na Igrzyska Olimpijskie Londyn 2012. Jest fenomenalną zawodniczką, fantastycznie się rozwija i jest ona również laureatką Feliksa Boksu, którego właśnie trzymam w ręku. Otrzymała go jako najlepsza zawodniczka roku. Uważam, że ta statuetka będzie dopingowała ją i motywowała do pracy.
No właśnie, podczas ostatniego turnieju imienia Feliksa Stamma odbyło się pierwsze wręczenie nagród tych Feliksów.
Zgadza się.
I proszę powiedzieć, jakie kategorie funkcjonują, jeśli chodzi o przyznawanie tej statuetki?
Tak jak pan powiedział, debiut Feliksa odbył się na 27. Międzynarodowym Turnieju imienia Feliksa Stamma. Feliks Boksu jest to Oscar w świecie boksu, uhonorowanie ciężkiej, systematycznej pracy dla zawodników, dla trenerów.
Będzie rozdawany raz w roku w czterech kategoriach: trener roku, zawodnik roku, zawodniczka roku i najlepszy trener roku.
Skąd pomysł, aby tutaj właśnie promować fundację podczas gali Business Center Club?
Tak jak mówiłam, partnerem fundacji jest Business Center Club, który od samego początku bardzo nas wspiera i nasze wszystkie działania. Zostaliśmy zaproszeni na tą piękną, elegancką letnią galę BCC, gdzie promujemy i prezentujemy boks olimpijski w środowisku biznesowym. Mamy nadzieję, że wiele firm z całej Polski, które tutaj dzisiaj się zgromadziły, będą bardzo aktywnie wspierać tą piękną dyscyplinę sportu.
Właściwie już ta letnia gala się kończy, także może czas na pierwsze delikatne podsumowania. Opłacało się być tutaj?
Jak najbardziej tak, było fenomenalnie, jesteśmy zachwyceni. Wiele osób zgromadzonych wokół ringu bardzo, bardzo aktywnie kibicowało. Myślę, że imprezę możemy zaliczyć do bardzo udanych.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję.